Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Nadchodzi dzień, a nawet godzina, kiedy nocy nie będzie, a na pytanie, która jest godzina, odpowiedzą nam, jest później niż myślisz. Spieszmy się, nie zwlekajmy, bo godzina i dzień są blisko. Nie uciekniemy w naszej ostatniej jutrzni tych rekolekcji od tego tematu, bo sam Jezus mówi o końcu, gdy świat zostanie wstrząśnięty i wszystko się zmieni. Świat będzie nie do poznania, ludzie będą nie do poznania. Nie zostanie nic z tego, co znamy. W owe dni po tym ucisku, mówi Pan, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Albowiem dni owe będą czasem ucisku, jakiego nie było od początku stworzenia Bożego aż dotąd i nigdy nie będzie. I dodaje nasz Pan, i gdyby Bóg nie skrócił owych dni, nikt by nie ocalał, ale skróci te dni z powodu wybranych, których sobie obrał. Wszystko się zmieni oprócz jednego. Nie zmieni się tylko Bóg. On pozostanie ten sam, niezmienny, niezmienny w swojej naturze i świętości, w miłosierdziu i sprawiedliwości. Stanie się coś, czego świat nigdy na sobie nie doświadczył w takiej skali. Złapany w ręce Boga i potrząśnięty przez Niego, zostanie osądzony. I chociaż niektórzy bagatelizują i pomniejszają znaczenie tego sądu, będzie on jednak jak trawiący ogień. Powiem, jak mówi autor listu do Hebrajczyków, albowiem Bóg nasz jest ogniem trawiącym. Kto się przerazi tego sądu? Przerażą się niesprawiedliwi, dzieci diabła, ci, którzy w sercu mają trzy szóstki, czyli starego człowieka, zbudowanego z niedoskonałości. Kto się ucieszy? Sprawiedliwi. Po to oni byli niesprawiedliwie osądzeni przez świat i cierpieli z tego powodu. Dzieci światłości, ci, którzy mają trzy ósemki w sercu, czyli imię naszego Pana, Jezusa Chrystusa.
To oni z ziemi przez wieki wołali Maranata, przyjdź Panie, osądź świat. Jaki będzie to sąd? Biblia podpowiada, że będzie jak ogień. Ktoś pomyśli, że to obraz kary, ale jest to obraz sprawiedliwości i miłosierdzia. Wujek mojego dziadka, który z generałem Andersem walczył we Włoszech, nosił przy sobie jeden obrazek. I nie był to obrazek żony, ale obrazek Jezu, ufam Tobie. Mówił, tylko z tym obrazkiem i z tą modlitwą udało mi się przejść przez to piekło. Siostra Faustyna w swoim dzienniczku o miłosierdziu także o piekle wspomina. Mówi tak: w pewnej chwili powiedział mi Pan, że więcej mnie ranią drobne niedoskonałości dusz wybranych, aniżeli grzechy dusz w świecie żyjących. Bardzo się tym zasmuciłam, że Jezus doznaje cierpień od dusz wybranych. A Jezus mi powiedział: nie koniec na tych drobnych niedoskonałościach. Odsłonię Ci tajemnicę serca swego, co cierpię od dusz wybranych. Niewdzięczność za tyle łask jest stałym pokarmem dla serca mego od duszy wybranej. Miłość ich jest letnia, serce moje znieść tego nie może. Te dusze zmuszają mnie, abym je od siebie odrzucił. Inne nie dowierzają mojej dobroci i nigdy nie chcą zaznać słodkiej poufałości we własnym sercu, ale szukają mnie gdzieś daleko i nie znajdują. To niedowierzanie mojej dobroci najwięcej mnie rani. Jeżeli nie przekonała was o miłości mojej śmierć moja, to cóż was przekona? Często rani mnie dusza śmiertelnie, tu mnie nikt nie pocieszy. Używają łask moich na to, aby mnie obrażać. Są dusze, które gardzą moimi łaskami i wszelkimi dowodami mojej miłości. Nie chcą usłyszeć wołania mojego, ale idą w przepaść piekielną. Ta utrata dusz pogrąża mnie w smutku śmiertelnym. Tu duszy nic pomóc nie mogę, chociaż Bogiem jestem, bo ona mną gardzi, mając wolną wolę, może mną gardzić albo mnie miłować. Ty, szafarko mojego miłosierdzia, mów światu całemu o mojej dobroci, a tym pocieszysz serce moje.
To nie jest tak, że my na to zasługujemy. To wszystko jest z naszego wyboru. Tak sobie wyobrażam, że może nawet na samym końcu znajdą się ludzie, którzy będą chcieli kupić sobie miłosierdzie za pieniądze, za wpływy, za tytuły, za osiągnięcia, za dobre uczynki. I bardzo się zdziwią, bo miłości nie da się kupić. Powiedziałem, że nie zmieni się Bóg, ale nie zmieni się też Jego Słowo, Słowo Boga, bo trawa usycha, więdnie kwiat, lecz Słowo Boga naszego trwa na wieki. I na końcu spełnią się wszystkie obietnice. Jakie to są obietnice? Czytamy w Piśmie: to, co słyszeliście od początku, niech pozostanie w was. Jeżeli pozostanie w was to, co od początku słyszeliście, i wy pozostaniecie w Synu i w Ojcu. A obietnica, którą sam nam dał, to żywot wieczny. I w Apokalipsie czytamy: i otrze wszelką łzę z oczu ich, i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. Zwycięzca odziedziczy to wszystko i będę mu Bogiem, a on będzie mi synem. A do Mojżesza Pan skierował następującą obietnicę: Pan sam pójdzie przed tobą i będzie z tobą. Nie zawiedzie i nie opuści cię. Nie bój się więc i nie trwóż. Jest jeszcze jedna rzecz, która nie zmieni się przez wieki, bo od początku była stała i pewna. Nie zmieni się droga do zbawienia, bo ona ma na imię Jezus Chrystus. I to On jest drogą prowadzącą do Boga. I przez wieki wszyscy mieli, mają i będą mieć takie same szanse na zbawienie. Bez względu na to, czy byli pierwszymi uczniami, którzy oglądali Pana, rycerzami ze średniowiecza, siostrami z miejsca piastowego, czy ludźmi z przyszłości. Wszyscy mają te same szanse, bo On się nigdy nie zmieni, ale my musimy się zmienić.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.